Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak już zapewne wiecie po tytule, patrzymy, co tam nowego, ciekawego upolowałam w lumpie. Nie wiem, czy można tak powiedzieć, nowego, nowego dla mnie. Jak wiecie albo nie, bardzo lubię second handy, lubię takie oryginalne ubrania, albo może nawet nieoryginalne, bo często to są tam też takie sieciówkowe, ale po prostu za grosze lubię mieć coś nowego w szafie. Często są to naprawdę fajne perełeczki. Jeśli jesteś ciekawy, ciekawa takim tematem, to zapraszam do oglądania dalej. Pierwszą rzeczą to jest ta bluzeczka, to jest bodajże bluzeczka z H and M-u. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czemu ją kupiłam, chyba dla koloru. Pewnie była, nie wiem, z pięć złotych kosztowała, więc tak mówię, a tak dla urozmaicenia, może też do nagrywania filmów, może tak po prostu dla poprawy humoru. E, taki kolor, dziurkowana, te rękawy tak trochę są nie w moim takim <laughs> stylu w sumie, no ale, e, więc tak, pierwsza. E, drugą rzeczą, e, to w ogóle zapomniałam o tej torbie, szczerze się przyznam, bo to są e, takie rzeczy, które, no nie wiem, w ciągu dwóch miesięcy ostatnich kupiłam, więc e, taką torbę doszłam do wniosku, taka szoperka, ma też łańcuszek. E, myślę, że zapłaciłam za nią nie więcej niż dziesięć, maksymalnie piętnaście złotych, to jest akurat z Zary. Fajna, nie jest poprzecierana nigdzie, nie jest ten, więc dużo miejsca w środku. No jak to wiecie, taka zwykła szoperka z Zary. Ma tutaj regulowane e, ta, tą rączkę, więc może być krótsza, bo to już chyba dłuższa nie może być. No i tak, szczerze mówiąc, jeszcze jej ani razu nie nosiłam, bo w ogóle zapomniałam o niej. Kolejną rzeczą taki, taka e, basicowa koszula. E, wzięłam ją, bo mi się podobała e, kolor. Taki... Dziękuję. <laughs> Wzięłam ją, bo mi się podobał kolor, taki no moje kolory. Szkoda, że nie jest taka trochę większa, bardziej over, oversize'owa, to jest rozmiar trzydzieści osiem, więc taka akurat kupus, bawełniana. Wygląda praktycznie jak nówka, taki trochę gnieciuch. Ja jej nawet nie prasuję, bo to specjalnie ją tak po praniu wzięłam, zgniotłam, żeby była taka wymemłana. Szczerze mówiąc, nie miałam jeszcze jej na sobie, ale tak planuję ją tak do spania nosić, zakładać. I tak, kolejne, kolejno. E, tu mam taką spódnicę, to jest spódnica z H and M-u. E, wzięłam ją, bo mi się podobało to, że ma kieszenie. Jest dosyć długa. Taka za, e, za łydkę. Tutaj jest tak prze, przekładana.
I to jest jej przód. Tutaj ma kieszonki. E, I to mi się podobało, że tutaj ona miała taką falbankę jakby, tylko że ja myślałam, że ta falbanka będzie tak, wiecie, tutaj stała. A ona niestety taka jest klapciasta. <laughs> Taka o. I to ani ona stoi, ani leży i to tak wygląda trochę dziwnie. No nie wiem. Pewnie na przebitkach ją tutaj zobaczycie. Założę. Kolejną rzeczą to w ogóle był hit, bo za pięć złotych kupiłam ten swetr. Swetrzysko, bardzo długi swetr. Już go miałam parę razy na sobie. Niestety nie wiem, co to jest za firma. Missy Empire. Więc nie wiem. Ale nie mogłam się powstrzymać, zapłaciłam za niego pięć złotych, więc w ogóle super. Jest dosyć ciepły, chociaż to jest taki sztuczny materiał, to nie jest jakiś e, naturalny, więc... Ale wygląda spoko, długi. No i za pięć złotych, to aby pół sezonu nawet raz sobie przechodzić to. E, kolejną rzeczą to jest e, taka marynarka z Zary. To jest rozmiar M, ale ona jednak trochę mi tutaj w rękach ciśnie mimo wszystko. Ja noszę tak S-kę, zależy. Czasami M-kę z Zary, to jest M-ka i ona tu jest luźna, ale tutaj w rękach mnie trochę tak jakby ciśnie. Ale jakoś tak nie mogła się powstrzymać, taka, no to na pewno nie jest basicowy model, ale wyglądała spoko i tak sobie pomyślałam, że tak do zarzucenia może czasami, chociaż ten materiał nie jest w ogóle rozciągliwy, no i ona jest taka, no, no mówię, trochę mnie ciśnie. Tutaj ma takie suwaczki, takie same jak tutaj przy kieszeniach. No nie wiem, tak sobie pomyślałam, że do e, takiego outfitu black and white. No i w sumie taka moja perełka, jeszcze ani razu tego płaszczyka nie miałam na sobie, chociaż pierwsze moje skojarzenie to był taki drelich, nie wiem jak to powiedzieć, takie ubrania robocze drelichowe one się nazywają. To od razu mi się tak <laughs> skojarzyło z tym płaszczykiem, ale on był jeszcze z metką, nówka sztuka, by Olala, rozmiar S. Mógłby być trochę większy, żeby taki był bardziej oversize'owy, ale w sumie ten też może być. Nie wiem, czy będę w nim chodziła, jak on będzie wyglądał, w sensie jak będzie mi się nosił. Ale go wzięłam, bo też cena była spoko, piętnaście złotych, czy tam osiemnaście za ten płaszczyk. Nowiutki, jeszcze nawet ma poszywane tutaj kieszenie, więc tutaj takie dodatki, takie złoto, srebro, więc będzie i do złota, i do srebra pasowało. Więc jakby z tych wszystkich rzeczy, z tego płaszczyka <laughs> jestem najbardziej tak jakby zadowolona.
I ciekawa, czy będę go nosić. To by było na tyle, kochani, tego mojego lumpowego haula. Może nie było tych rzeczy zbyt wiele, ale ostatnio tak staram się ograniczać i wybieram tylko perełki. Dajcie koniecznie znać, czy coś Wam się podobało, czy coś Wam wpadło w oko z tych moich łupów. Jeśli Wam się podobał ten filmik, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji. A na dzisiaj to już wszystko. Bądźcie zdrowi. Buziaki do następnego. Pa!